Stoisz przed wyborem ścieżki zawodowej lub myślisz o przebranżowieniu się, ale nie masz zielonego pojęcia, co chciałbyś robić? Spokojnie, sam do 23 roku życia nie wiedziałem. Poszedłem do liceum, bo nie miałem żadnego planu na siebie. Później poszedłem na studia i ukończyłem ekonomię. Po pierwsze dlatego, że tak chcieli moi rodzice, a po drugie, ponieważ nadal nie miałem żadnego planu na siebie i stwierdziłem, że w ten sposób będę miał troszeczkę więcej czasu. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie uważam, że studia były mi kompletnie niepotrzebne. Dzięki temu, że poszedłem na studia, przeprowadziłem się tutaj do Wrocławia, gdzie poznałem mnóstwo fantastycznych osób, dzięki którym mogę robić różne fajne rzeczy, chociażby dzięki którym nagrywam te filmy na YouTube. Po studiach pracowałem ponad 3 lata jako doradca klienta w banku, ale cały czas czułem, że to nie moja droga. Czułem się na maksa zrezygnowany i dochodziło to do takiego momentu, kiedy byłem bliski załamania nerwowego, bo nie wiedziałem, co mogę robić innego. Chciałem znaleźć coś, co będzie sprawiało mi zarówno fun, co będę chciał robić każdego dnia z przyjemnością i co pozwoli mi godnie żyć. Przez te wszystkie lata brakowało mi czegoś, co pomogłoby mi odkryć, jakie mam talenty, następnie powiedziałoby, jak mogę je wykorzystać i pomogłoby mi odnaleźć moje takie wewnętrzne dlaczego, taki większy powód, taką większą misję i cel w życiu. Brzmi znajomo? Jeśli tak, to posłuchaj. Około 4 lata temu postanowiłem wziąć los w swoje ręce i z buta wszedłem w świat digital marketingu i tworzenia treści. Zacząłem tworzyć content i budować markę osobistą. Pozyskałem pierwszych klientów na moje zlecenia na copywriting. Założyłem działalność i zostałem freelancerem oraz twórcą. Jedyne, czego tak naprawdę z perspektywy czasu żałuję, to fakt, że nie odkryłem tego dużo, dużo wcześniej. Jednak to wcale nie musi tak wyglądać w twoim przypadku, ale o tym opowiem ci za chwilę. Ostatnio sporo czasu poświęcam na naukę nowych technologii, jak chociażby ChatGPT, czym chętnie dzielę się na moim kanale, co pewnie, jeżeli oglądasz moje filmy, już doskonale zauważyłeś. Stworzyłem wersję beta własnego agenta GPTs, doradca kariery, który na podstawie darmowego testu osobowości i Twoich odpowiedzi na kilka kluczowych pytań wskaże Ci kilka możliwych i dopasowanych do Ciebie kierunków rozwoju kariery zawodowej. Tak więc bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Na początek szybka informacja dla Ciebie. Aby skorzystać z doradcy kariery, musisz spełnić tak jakby dwa warunki. Pierwszy z nich to, że musisz posiadać płatną wersję ChatGPT, a więc wersję Plus, Enterprise lub Team, bo to właśnie ona pozwala na korzystanie z agentów GPTs. Druga kwestia jest taka, że ten GPTs jest niepubliczny. A więc oznacza to, że mogą skorzystać z niego tylko osoby, które posiadają specjalny link, jednak nic się nie martw, znajdziesz go w opisie pod tym filmem. Kwestie organizacyjne mamy już za sobą, więc przejdźmy do okienka ChatGPT, które widzisz teraz na ekranie, gdzie wspólnie przejdziemy przez cały proces z doradcą kariery krok po kroku. Gdy już wejdziesz do panelu doradcy kariery, zobaczysz, że tutaj jest jego opis, jest logo z taką sówką. Jest tu napisane, że na podstawie wyników testu 16 Personalities pomogę Ci znaleźć wymarzony zawód i zaplanować ścieżkę kariery. Wystarczy teraz kliknąć tutaj button Zaczynamy, a doradca kariery przeprowadzi nas przez cały proces krok po kroku. Doradca kariery odpowiedział nam, że zacznijmy od pierwszego kroku, proszę udaj się na stronę 16 Personalities i wykonaj krótki test osobowości. Wystarczy kliknąć i tutaj masz stronę, gdzie w 10 minut wykonasz darmowy test osobowości, dzięki któremu po pierwsze dowiesz się nieco więcej o sobie, o swoich talentach, o swoich zdolnościach, o swoich predyspozycjach, a po drugie ten wynik wykorzystasz za chwilę w naszym agencie doradcy kariery. Tak się składa, że robiłem ten test kilkukrotnie i za każdym razem wyszła mi ta sama odpowiedź, dlatego pozwolę sobie pominąć test i przejdę do wprowadzenia wyniku. Jestem protagonistą ENFJ. Klikamy Enter. Teraz doradca kariery zadał nam kilka kluczowych pytań, na podstawie których będzie mógł zasugerować nam kilka przykładowych ścieżek zawodowych. Te pytania dotyczą takich rzeczy jak zainteresowanie i pasje, mocne i słabe strony, preferencje zawodowe, styl pracy, cele zawodowe i o to, jak bardzo kreatywni jesteśmy. Daj mi chwilę, zaraz do ciebie wrócę. Postaram się odpowiedzieć na nie tak, jakby to myślał Robert, młodszy Robert te kilka lat temu. Napisałem, jeżeli chodzi o zainteresowania i pasję, że od małego lubię tworzyć różne rzeczy, że mam ADHD, jestem kreatywny, ale nie mam talentu muzycznego czy rysowniczego i że spędzam mnóstwo czasu przy kompie i jestem w tym naprawdę niezły. Jeżeli chodzi o słabe strony, to szybko się rozpraszam, nie lubię nudnych i powtarzalnych czynności, co wynika też z ADHD. Z mocnych stron jestem komunikatywny, zdyscyplinowany i kreatywny, lubię uczyć się nowych rzeczy, technologii i tego, jak działają ludzie. Jeżeli chodzi o pytanie odnośnie do preferencji zawodowych, to wolę pracować samodzielnie nad taskami, ważna jest dla mnie praca zdalna i możliwość ciągłego rozwoju, a także zarobki. Najlepiej, gdyby praca była związana z komputerem i telefonem, plus pozwalała mi w różny sposób wyrażać siebie.
Na pytanie o styl pracy odpowiedziałem, że lubię elastyczne podejście, nie lubię mieć bicza nad sobą, sam wolę organizować sobie pracę. Jeżeli chodzi o cele zawodowe, chcę pracować zdalnie, tworzyć rzeczy, które będą mogły realnie pomóc ludziom, chcę dzielić się wiedzą z innymi. No i na pytanie o kreatywność odpowiedziałem, że uważam siebie za osobę kreatywną, kiedyś nagrywałem poradniki na YouTube, czy projektowałem własne plakaty, które następnie sam sprzedawałem. Więc mam tutaj swoje odpowiedzi. Teraz prośba do ciebie, jeżeli będziesz korzystać z tego agenta, to proszę poświęć trochę czasu na to, aby zastanowić się i odpowiedzieć jak najdokładniej na te pytania. Ponieważ ChatGPT tak naprawdę nie wie nic o tobie, o tym, czym się zajmujesz, co lubisz, co chciałbyś robić, więc tutaj zasada jest mega prosta. Im więcej jakościowych danych mu dostarczysz, tym bardziej jakościowa i bliska temu, co chcesz uzyskać, będzie odpowiedź. Klikamy Enter. Doradca kariery właśnie zaproponował nam 4 różne ścieżki naszego rozwoju. Pozwól, że przeczytam Ci, co otrzymaliśmy. Projektowanie UX, UI. Mamy tu uzasadnienie, dlaczego nam takie coś zaproponował. Myślę, że to fajny wybór, ponieważ właśnie, tak jak to napisał, wymaga ciągłego rozwoju, umiejętności technicznych, kreatywnego myślenia oraz myślenia nad tym, zgłębiania w zasadzie tego, jak zachowują się w danych sytuacjach ludzie, co zaznaczyłem, że mnie interesuje. Na drugim miejscu jest marketing cyfrowy. <laughs> Uśmiecham się, ponieważ robię to teraz, więc jest to mega fajna sugestia i myślę, że na pewno bym się tym zainteresował. Mamy tutaj rozwój oprogramowania. Myślę, że to jest spoko, ale no nie czuję się na siłach i nie jestem na tyle techniczny chyba, żeby to ogarnąć. Matma też nigdy nie była moją mocną stroną. No i koordynator do spraw technologii w NGO. Tutaj też jest to bardzo ciekawe, jednak my skupimy się tutaj na dwójce, bo bardzo mi się podoba, rezonuje z tym, co aktualnie robię. Pamiętaj, że jeżeli żadna z tych ścieżek ci się nie spodoba, możesz poprosić doradcę kariery, aby podał ci kolejne, lub jeżeli masz coś takiego, co już teraz cię myślisz, że już teraz mogłoby cię zainteresować lub zaciekawić, to możesz mu to zaproponować, on do tego się odniesie. Przygotowałem wiadomość zwrotną dla doradcy kariery. Bardzo podoba mi się opcja numer 2. Myślę, że też mógłbym się wyżyć kreatywnie, na przykład tworząc content. Klikam Enter i zobaczymy, co się stanie dalej. Doradca kariery na podstawie wyboru ścieżki zaproponował nam mini projekt do zrobienia. Tutaj ten projekt nazywa się Start w marketingu cyfrowym. Chodzi tutaj o to, że moim zdaniem najlepiej nauczyć się danych umiejętności w praktyce. Ja tak zacząłem przygodę z marketingiem, wystartowałem od własnego bloga, gdzie nie miałem o tym kompletnie żadnego pojęcia. Wszystkiego się uczyłem, później doszły do tego jakieś kursy, inne materiały. Jednak najlepiej było uczyć się na żywym organizmie, wprowadzając te wszystkie rzeczy, których się uczę w praktyce. Dlatego też tutaj mamy mini projekt, który ma pomóc nam zdobyć praktyczne umiejętności w zakresie tworzenia kontentu i podstaw marketingu cyfrowego. Etap pierwszy, podstawy marketingu cyfrowego. Tutaj czat nam zasugerował, żebyśmy zapisali się na darmowy kurs online.
poznali jakieś podstawowe narzędzia i strategie. Jak widzisz, poziom skomplikowania jest niski. Następnie zasugerował nam, abyśmy nauczyli się tworzyć content. Tutaj mamy wszystkie rzeczy opisane, jakie jest zadanie, jakie umiejętności dzięki temu zdobędziemy. Dalej poziom skomplikowania średni. Później mamy kampanie marketingowe. Tutaj jak widzisz, poziom coraz bardziej rośnie. No i feedback i optymalizacja. Projekt mi się podoba, wydaje się ciekawy. Myślę, że zostałbym przy nim, bo zawiera te wszystkie rzeczy, które faktycznie wykorzystuję w mojej codziennej pracy, więc myślę, że jak najbardziej na plus. Jeśli projekt zaproponowany przez doradcę kariery Ci odpowiada, możesz przejść do kolejnego kroku, gdzie czat zaproponuje Ci najważniejsze zadania i rzeczy, które w głównej mierze przekładają się na naukę i pomogą Ci jeszcze szybciej pchnąć się w górę po ścieżce kariery. Odpiszmy sobie tak. I teraz czat przygotuje na bazie zasady Pareto 20-80 albo 80-20, różnie ludzie to nazywają, dźwignie, które pomogą nam osiągnąć jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, to i wskaże nam również te elementy, te rzeczy, których powinniśmy unikać, ponieważ będą nas blokować przed rozwojem i po prostu będą nam utrudniać te zadanie. Czat przygotował nam następujące dźwignie efektywności, tworzenie wartościowego kontentu. Chodzi tutaj o to, abyśmy budowali markę osobistą, społeczność wokół marki, zwiększali swoją widoczność w sieci, rozpoznawalność, więc jak najbardziej na plus. Kolejna rzecz, nauka przez praktykę. Tutaj czat mówi o tym, żebyśmy całą zdobytą wiedzę wdrażali w realnych naszych projektach, to co przed chwilą mówiłem, więc jak najbardziej to również się zgadza. Trzecia rzecz to analiza danych z kampanii. Tutaj chodzi ogólnie o to, żebyśmy analizowali rzeczy, sprawdzali, jak działają, czy w ogóle działają, szukali miejsc do poprawy, do rzeczy, które możemy usprawnić, aby wszystko szło nam jeszcze lepiej, więc wszystko na plus. Zgadzam się i podpisuję się pod tym całkowicie. No i mamy też rozpraszacze. Perfekcjonizm w tworzeniu kontentu, coś co na początku bardzo mi doskwierało i z czym przez długi czas walczyłem i faktycznie to stopowało mnie w dalszym rozwoju. Zbyt wiele narzędzi i platform jednocześnie, tu również jeżeli chcemy złapać zbyt wiele srok za ogon, to ciężko nam będzie nauczyć się czegoś raz, a dobrze, więc również się zgadzam. I ciągłe szkolenie bez aplikacji wiedzy, czyli znowu ta klątwa wiedzy, ta tak zwana, za przeproszeniem, mentalna masturbacja, kiedy po prostu skupiamy się na tym, myślimy, że cały czas brakuje nam wiedzy, przez co przyswajamy ją jeszcze więcej, zamiast ją wdrażać i działać, to uczymy się dalej i przez co utykamy w tym błędnym kole, więc jak najbardziej się zgadzam. Na sam koniec czat zapytał się mnie również, czy podesłać mi literaturę, która pomoże mi pogłębić wiedzę w wybranych dziedzinach. Doradca kariery poleci Ci kilka książek, artykułów czy kursów, które pomogą Ci jeszcze bardziej pogłębić wiedzę. Odpiszmy mu tak, poproszę.
Hop, enter. Doradca kariery polecił nam kilka książek, które kojarzę, na przykład Tom autorstwa Gary'ego V. Kojarzę również na pewno Tom, też jest bardzo fajna, czytałem. Tak więc są tutaj dokładne polecajki, są opisy, czasami też poleci Ci różne źródła, jak na przykład kursy, możesz też go o to poprosić. Może doradca kariery jeszcze nie jest idealny, ale jestem przekonany, że przydałby się młodemu Robertowi te kilka lat temu i na pewno ułatwiłby mi rozwój zawodowy w przyszłości. Efekty są, oceń sam. A jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy i chcesz wypróbować mojego agenta GPTs, doradcę kariery, to link do niego znajdziesz w opisie. Będę Ci niesamowicie wdzięczny za łapkę w górę i taktyczny komentarz, bo dzięki temu ten film dotrze do większej ilości osób, którym realnie może pomóc. A jeśli znasz jedną osobę, która aktualnie zmaga się z wyborem odpowiedniej ścieżki zawodowej, czy myśli o przebranżowieniu, to możesz podesłać jej ten materiał. Ja Ci bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!